Cześć, witajcie, tu Minewieczur i dzisiaj jest specjal z tysięcy wyświetleń. I oto jesteśmy nietypowo, bo w Need for Speedzie, ale Most Wanted. Okej. To najpierw oprowadzę was tak jakby po mojej mapie i będziemy kończyć, bo ja nie chcę, żeby specjal był taki długi, tylko żeby był taki krótki, fajny i okej. Ściszę sobie mikrofon, okej. Już. To idziemy. Jakby coś, to gram na klawiaturze, bo na padzie nie chce mi się grać, nie chce mi się podłączać pada i w ogóle. Okej. Zmienimy sobie kolor Lamborghini. O, szary, okej. Podjedziemy sobie. I może jakiś jeden wyścig tam sobie walniemy. Okej, za mną jest policja, to uciekamy. Okej. Jedziemy sobie. Okej. Nie wiem, co wy, wam tu pokazać. Nie ma tutaj takiego ciekawego. Nic. Ale muzy- muzyka jest wkurzająca, bo jak się słyszy ją po raz któryś tam w dniu, to jest wkurzające. Okej. O Jezu. Zagapiłem się. Dobra. Wjedziemy sobie w tunelek. No i kraksa. O Jezu. Lagi. Pewnie przy nagrywaniu to... O. Spadek F P S-ów. O kurde. Okej. Okay.
Dobra, lecimy. Tutaj przemaluję auto, bo nie lubię szarego. O, żółty. Żółty mi się podoba. Okej. To dobra, wyznaczymy sobie jakiś wyścig. Okej. Wyścig. Nie wiem. Dobra. Nie. Ten sobie weźmiemy. Albo jeszcze raz tu, tu rozpocznij wyścig. Okej. I po tym wyścigu się pożegnam, bo YouTube mi nie przyjmuje, jak film ma powyżej dwudziestu minut, więc nie chcę przedłużać. Okej, to sobie pominiemy i jedziemy. Okej. Dostaliśmy wzmocnienie nadwozia. Okej, jedziemy. Dobra, lecimy. Okej. Okay. Jeszcze nie opanowałem tego auta do perfekcji. Wow! Jezu. Lecimy. O, dobra. Nie wiem, czy w dobrą ulicę wjechałem. Wow. Wow. Co się dzieje? O. Gra mi trochę laguje, bo nagrywam, a tak jak nie nagrywam, to jest spoczko.
A! Dobra. Rozumiem. Okej, to lecimy. Dawaj. Jest. Dobra, to kończyłem pierwszy. I pobiłem swój rekord osobisty, więc spoczko jest. Okej. I będziemy kończyć. Okej. I walniemy się o coś i zakończymy. I... Yeah. Udało mi się. A teraz nie. Okej. To było dziwne. I tym Lamborghini, które jest prawie już rozwalone, się z wami żegnam.